Mężczyznę, który przydusił swoją dziewczynę.
I will make you my motherfucking breakfast. How about that? How about, how about that? You touch her again, and you will be my motherfucking breakfast.
Jednemu z klientów Waffle House nie spodobał się sposób, w jaki inny klient traktuje swoją dziewczynę I postanowił wkroczyć do akcji. Do zatargu doszło, gdy między mężczyzną i kobietą wywiązała się kłótnia i mężczyzna chwycił ją za gardło. Nikt w restauracji nie reagował, więc jeden z klientów wstał i grzecznie zapytał, czy mógłby okazać kobiecie należny jej szacunek i nie przeszkadzać innym gościom w spożywaniu ich posiłków. No dobra, nie do końca. Rzućcie okiem na link w opisie.
What you gonna do, boy? Punk?
W końcu mężczyzna opuścił restaurację. Mamy nadzieję, że odrobił lekcję i będzie trzymał ręce przy sobie.